Witam serdecznie. Ze względu na to, że wagi nie, nie znoszą być samej, to jest raczej fizyczna niemożliwość, ale jest taka sytuacja, że jakby to nazwać, że wiesz, tutaj, tutaj jeżeli chodzi o bliźniaka, to jest Merkury tam i pomiędzy Merkurym a Wenus to jest efemeryda, to jest takie bezpłodne. Lubią się te dwa znaki. Wyjątkowo waga lubi bliźnięta. Wyjątkowo to jest spowodowane tym, że bliźniak nawija makaron na uszy wadze. I tak jest. Czy w związkach jest to złe? Nie mogę odpowiedzieć, że nie. Tylko widzisz, to jest tak, w rzeczywistości łączą planety, a nie znaki, także musiałbym zobaczyć. To nie ma tak, że znaki możemy połączyć. Możemy tam jakieś pary, ale dla wagi to archetypowo to jest baran i nic więcej. I tak jest właściwie dla każdego znaku po kolei, że ten po drugiej stronie. Ale to jest archetyp, a, ale chciałbym połączyć na przykład lew wodnik. To się bardzo rzadko zdarza. Ale planety łączą i oczywiście, że tak, że możesz znaleźć takiego każdego, każdy znak możesz znaleźć, który będzie idealnie pasował do ciebie, ale pierwszy, po pierwsze, to co w tym jednym filmie mówisz o samotności, fizyczna niemożliwość, żeby waga była sama, zdarzają się takie wagi, ale to jest na tysiąc jedna. Z kolei co do partner bliźnięta a waga, powiem Ci, że na, przypuśćmy na sto par, dwadzieścia par może być. dwadzieścia par może być spod, właśnie z takiego skojarzenia. Dlatego, że tak mówię, wagi lubią makaron na uszy. I to może być, wiesz, on mnie zauroczył, bo on tak ślicznie gada. I on tak zawsze mówi ślicznie. No jeżeli tak jest, no to i waga jest zauroczona tym, no to o co chodzi, no. A bliźnięta nie mają zasady wszędzie gdzieś tam opowiadać te, te same baje i są wierne, a czasami tak się zdarza, że czasami bliźniak spełnia te warunki wierności, no to przeważnie w starszym wieku to już jak się tak już obił o towarzystwo i został sam na scenie, no to wtedy jak mu się waga trafi, tak jak ślepej kurze złote, przepraszam, jak ślepej kurze ziarno, tak? Bo chciałem powiedzieć złote jaja, ale to wcale nie ta bajka. Ale tak jest. I to tyle. Cześć.